Witajcie na kanale Studio Opatów. Mamy dzisiaj niedzielę, dwudziestego siódmego kwietnia. Znajdujemy się na placu targowym tuż przy magazynach zbożowych, przy ulicy Sępołowskiej. I zaczynają się tu zjeżdżać właśnie ciekawe autka sportowe, zabytkowe. Na razie dopiero jest jeszcze mało tych samochodów, aczkolwiek cały czas dojeżdżają nowe. Dzisiejszy zlot jest dedykowany i kierunkowany na zbiórkę dla Amelki Wiatrowskiej.
Jak dobrze pójdzie, to do trzynastej go wystarczy, nie? Nowe założyć na A pewnie, no nie godzinę pojeździ chociaż.
Obok starszych aut są zupełnie nowoczesne i wypasione.
Plakietka mediów, proszę bardzo.
Dziękuję. Tak więc co chwila jakiś nowy, nowy lub zabytkowy samochód wjeżdża. Tu mamy piękny okaz Alfa Romeo. Następnie w kolejce jest legenda polskiej motoryzacji. I następne legendy jadą już. Tak więc impreza się rozkręca powoli. Tak jak mówiłem, obok aut zabytkowych są również te nowoczesne i, wy, i wypasione.
Przypominamy, że jest na wjeździe wrzutka do puszki. Także jeżeli ktoś się nudzi, to do właśnie chłopaków przy wjeździe.
Właśnie wjechały dwa maluszki, tak zwane szerszenie. I następne auta już czekają w kolejce. Tak jak mówiłem, obok zabytkowych są i te nowocześniejsze.
Jakby się można ustawić.
Tak więc nie tylko samochody, ale także jednoślady.
Będzie dobrze, jest dobrze.
Obok mamy legendarne W P T trzynaście trzynaście, choć trochę w innym kolorze. I kolejne auta już z niecierpliwością czekają w kolejce.
Kurnic!
Ale tak samo, nie? W tą
No. Żuli też, no Żuli będzie, Żuli będzie kupił.
Dobra, dobra, sorry.
Nie mam jak! Trzymam ci picie. Tak.
Ale to po wszystkim jeździć to nie bardzo chciałem.
Nie, nie, ja mam sporo, wiesz, wesel, nie, ja teraz to wiesz, co mam wolne, to jadę.
Ale Jak będzie to tak, że to to niedaleko, to... Nie przyjedzie.
Podoba się? Podoba.
No musiała być do tej pory.
A ja mam oryginale.
Ale zero siedem pewnie.
Ale się żałuję, że
dwa jeden zero siedem czy jak?
Tak, a nic na szyję chyba jest.
No nie no.
Tu mamy stylizację na Pikachu.
Tego nie ma co nagrywać, to jeden sześć w gazie.
Tylko odkręcamy, wylewamy wszystko na ziemię.
Filtr szmatą. Świeży.
Szmatą
Flakiem psiknę, będzie git. Albo kartkę tylko napiszemy. O, zmieniłeś folię, ale to średnio kolor.
Ja właśnie taki był zamiar, bo nie ma takiej
Biała.
Patrz kurwa, gdzie jest specjalny tego aparatu, kurwa. To pierdolę, kurwa, ustawiam se Manual focus se ustawiam.
Semiso.
Nie, nie jest to kurwa po prostu oświetlenie, zmiana tego. Zmiana ochrony.
Na tym to Michała, nie na tym Michał to już by stał i tylko tak, nie? No.
Czekaj, Damian, Damian! Będziesz płacił?
Ale komu? A to chuj za darmo. Kurwa, czekaj, mam pusto.
To jest ten, jak się mówi, ten szwajcarski. Wiesz, że masz, nie masz czarnej, tylko masz chromowaną. Tak, wyobraź sobie swoją felgę, tylko żeby była, wiesz.
Co? Biały kierunek. Nie, chyba zmieniałem. Tak, dwa, cztery, sześć.
I tak jak widzicie, już kolejny rząd samochodów przybył. Tu mamy piękny egzemplarz Mazdy. Wszyscy, którzy mnie znają, wiedzą, że Mazdy to moje ulubione samochody.
Ciepłe, tak. Ja sobie białą bluzę załatwiłam, to spadł mi atrament. Wiesz? Atrament.
Tu mamy egzemplarz Batmobila.
Tak, to ciepłym, ciepłym mlekiem. Zeszło, tak, zeszło, tak.
I także legendarne jednoślady.
Poczekaj, no bo byś tu przyjechał.
I tak jak widzicie, cały czas podjeżdżają kolejne auta.
Później po regulamin podpisać w kolejce. Na lewo.
Przepraszam, wstęp jest płatny, czy wstęp płatny?
Dobra, później.
I jak widzicie, cały czas przybywają nowe samochody, czy to uczestnicy zlotu, czy po prostu samochody, które przywożą ciekawych yy, zwiedzających. Myślę, że każdy, kto tu dziś przyjdzie, przyjedzie, znajdzie coś dla siebie. Zwłaszcza, że wachlarz nadjeżdżających samochodów, rodzajów i roczników jest bardzo szeroki. Nowe, stare, sportowe, klasyki. Dla każdego coś ciekawego. Tak więc jest godzina dwunasta dwadzieścia. Impreza ma potrwać bodajże do siedemnastej, więc zapraszam wszystkich, aby odwiedzili, zwłaszcza że szczyt jest cel, szczyt jest, cel jest szczytny, czyli zbiórka dla Emelki. I jak powiedziałem, dopiero początek imprezy, a samochody nadal co chwila przyjeżdżają nowe. Będą, jak widzicie, rozmaite stoiska z różnymi pa- gadżetami, pamiątkami, a samochody wciąż i wciąż podjeżdżają.
Tak więc jeśli macie czas i ochotę dzisiejszego dnia,
Nie tego to jest? Nie.
yy, wpadnijcie do Opatowa na zlot samochodów ciekawych, zabytkowych, sportowych i innych. Jak mówiłem, każdy ktoś, kto tu odwiedzi to miejsce, znajdzie coś dla siebie, ponieważ wachlarz rozmaitych maszyn jest bardzo szeroki, zarówno te starsze, jak i młodsze, bez dyskryminacji. Pozdrawiam Was i zapraszam. Jak mówiłem, to dopiero początek imprezy, a szykują się jeszcze liczne atrakcje.